Hej, witajcie, ja jestem Dagon i dzisiaj ze mną
Maciek, Iro i co robimy w Jailbreaku?
będziemy łapać ludzi na publicznym serwerze. Ale to już nie będzie taki basic, strasznie tytuł. To ben, my, ben, my się staniemy najlepszymi policjantami w całym jailbreaku. Będziemy najlepsi.
Czekaj.
To...
Ja się resetnę na chwilę, bo chcę, chcę żeby, żebym być normalnym tym.
A czemu? Jak norma? A!
W sensie nie chcę mieć tych włosów wystających.
I se zginął. Dzisiaj będziemy właśnie na takim serwerze i najpierw mu dam kartę. No tak, rozumiem. Był update z policją, dużo osób jest w policji, ale no dalej można się chyba bawić jako kryminał. Czemu ty? Ty włosów nie masz?
Wiem. To czemu on miał te? Pa, kajdany ma.
No bo jest z policji. Chyba tego.
Serio?
Chodź te. No, chodź tego gościa złapać. Dobra. Um. Co on tam robi?
Będzie liczba.
Proszę pana. A ty nie jesteś tym. Świetnie. Chciałem złapać gościa, który nie był kryminalem. Dobra, to wyruszamy.
Zginąłem w ogóle.
A.
Ja nie wiem, nie wiem czemu ja zginąłem. Ale dobra.
Aha, wyruszamy w miasto?
Ja, ja jestem w barze.
Której?
Arena pięćdziesiąt jeden.
Dobra, to tam do ciebie pojadę, bo wyruszamy w miasto. Czy tu?
Ja już jestem w miastach. W mieście w sumie.
Jasne. I oczywiście pojedziemy do niego.
Jakie, jakie będzie nasze auto policyjne?
Co?
Jakie będzie nasze auto policyjne?
Kurde, no nie takie. Choć w sumie? No ja bym wziął inne. No ale niech będzie już takie.
Ja bym wziął trójkę.
Co?
Ja bym wziął trójkę. Model trzy.
Serio? Ja bym wziął...
No serio.
Hmm, tylko muszę to znaleźć. Ja bym wziął Mini Coopera. Może?
Dobra. No dobra, spoczko.
Czekaj, bo... Mm, nie wiem, czy włączać, czy wyłączać taba. Ym... Czekajcie, ja muszę to znaleźć, bo gubię się w garażu. Co jest? Nie dopamiętałem. I usunęli to? Słodka policja, ju, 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 ju.
Stoi na ulicy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Może tu jestem.
No ja jadę do pięćdziesiąt jeden, dwa.
No dobra,
pięćdziesiąt dwa, area pięćdziesiąt dwa. Ej, tam jest gościu.
a nie było
Nie, co ty?
Nie, co to? Coś ci się tylko przewidziało, ziomek.
Czy on wie, że rabują to i można sobie wejść? Jest tu ktokolwiek?
Wiesz co?
O, gościu jest. No niestety trzeba się poświęcić.
Ucieka pod surikatkę.
Widzowie, musimy się poświęcić dla służby. No, nawet nie zginąłem. Złapałem gościa w prezydenckim. Wsiadaj do słodkiej policji. A nie, to nie ty. To do widzenia.
Gdzie jesteś teraz? Bo ja jadę po ciebie.
No ja do pięćdziesiąt dwa jadę. O, siemanko. Słodka policja.
Halo. To od razu się tam wpadłem tyle razy w nie?
Od razu. Znaczy wiesz.
O Jezu! Szybko, szybko.
Szybko. Jedzie policja.
To trzeba szybko.
No trzeba naj, naj, najkrótsza droga.
Zbiera.
Szybko.
Jedzie tam policja.
A sk- <laughs> ale wiesz, że ona bra...
O, o, sorry, ale ja chciałem kupić tylko.
No nie.
Czekaj, ja się najem, okej? To ty możesz go pozabijać, ja się najem.
Ja się najem. Dobra, ja tu na ciebie czekam.
Dobra, zjadłem pięćdziesiąt, chyba wystarczy.
<laughs>
Czekaj, jeszcze, jeszcze jednego na drogę. Nie zaszkodzi.
Serio.
Nie zaszkodzi.
No nie zaszkodzi. Ty tam się przez okno wystawiaj. I patrz, czy, czy ja...
No, no ja tak się wystawiam z laserem, no.
Musimy złapać tych ostatnich...
Wiesz, działka rakietowe.
Musimy tych, złapać tych ostatnich kryminalsów. Tylko gdzie oni są?
Tych trzech.
Jeden safe. Ża- ża- żadne pieniądze, ja chcę safe. Dziękuję za pięćset kasy z sejfu. Czemu ja się wywalam? O! Oj, oj, oj.
Takie krzesło.
Gościu. Nie, co jest? Nie mogę go zaaresztować. Nie mogę go zaaresztować. To zabij. Zmasowany atak. O, wiem, jakie będzie jeszcze. Ej, nie, bo to już chyba słodkie nie będzie, wiesz?
No.
A!
Ej, ty, wiesz czego to się nie kupię teraz?
Ale co? Do, Donuta?
Wiesz czego? Słodko. Jak się nie, jak się da to słodką
Mini Coopera się nie da. <laughs> Szukają ostatnich kryminalów w ogóle. <laughs> Co jest? No, wyrośli bardzo dużo ich.
kryminalej. Wzrośli kryminale.
To tak naprawdę my wszystkich wyłapaliśmy.
Dorośli są dorośli.
A.
To natłok ich. Uuu, jeden i jeden mniej.
Jeden mniej. Mhm.
Ten czego jeszcze robił.
No tak, bo ja jestem mądry policjant. Żeby nie był, żeby nie miał tego swojego stroju bandyty. Nie wiem, nie mam pojęcia, czemu tak mówię. <laughs> Nie wiem, co to było u ciebie chyba coś.
Nie, to, to był policjant. Nie wiem, co to jest.
Wcale nie. Dobra, chodź do areny pięć, pięćdziesiąt jeden. Gdzie są kryminale? Chodź ustalić. Obstawiam, że będą w tym obszarze.
W tym obszarze są. Chodzą. Patrz, patrz. Już myślę, że już są w takim obszarze, żeby wyszli. Ale też podejrzewam, że jeden jest tu. Tu.
Wiesz co? Ja podejrzewam...
Musimy to sprawdzić.
Słuchaj, ja podejrzewam, że jeden jest o tutaj.
To jest... O,
Gini. <laughs> Nie, zmarnowałem wszystko. Ej, muszę to, muszę to sprawdzić. Czy to będzie słodkie? Oj, oj, oj.
to słodkie.
Słodka deja.
Um, co mówisz?
Ja mam laga.
O, to też słodkie. Okej, jedziemy.
To jedź na tyle. Jo, jo, jo.
Trzy.
U ciebie też to było otwarte?
Trzy, trzy.
Otwieraj się. Nie, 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 nie. My nie giniemy. No kurde, nie widzę, no. Uuu. Stało dwóch. Levela nie mam, żeby zobaczyć mapę. No gdzie oni są? Hmm.
Myślisz?
Nie no, nie rabuje nikt. Na mapie widzisz przecież.
No Dobra, teraz moja kolej.
Jezus, nigdy w życiu nie patrzyłem na taki zapchany ekwipunek. No jedź, jedź se, jedź, jedź se. Będę jechał tym. Mm, jeszcze tak. I wezmę sobie ciach. I jedziemy. Tak się jeździ.
No dobrze, jak, jak tak się bawisz, to też się tak
Ja się nie bawię. Czy tam jest? Nie, to była kładka.
Wiesz, gdzie jeden jest? W garażu.
Gdzie?
W garażu.
Żarty zero. Weź go spróbuj zabić przez ścianę. Nie, czekaj na mnie! Eee... Chwila.
Proszę bardzo.
To... Z ciebie, kurde, no. Hmm.
Podobije ci może.
No najlepiej tak. Czemu on tu przyjechał?
Monster Truckiem.
I poczekaj. <laughs> Kurde, nie mam zapisowan- nie mam zapisanego monstera. Hmm. Hmm. Ciekawe. A. Gratuluję. Gra o, chodźmy tym. To jest słodkie. Śmiesznie się baguje. Znaczy słodko.
Siedzę na lukrze.
Mm, czekaj, body color. Yy, nie. Czekaj, red, nie red. Black, nie black. Nie grey, tylko o, pink. Piękny teraz jest, dzięki pink.
Piękne.
Patrz, jakie to szybkie. No kurde, gdzie są prze... Czekaj. Um, musimy, musimy zrobić coś, yy, czego nie umieją inni policjanci, tylko jadą bez sensu do więzienia. Tak zwana magiczna moc cięcia. Dobra, jestem już... Ym, niestety, ym, tylko Iron Man. Tak, bo nie Iron Man, tylko Iron Man. Yy, po, tylko jest tutaj, więc połapiemy sobie ludzi w więzieniu.
Iron Man jeden.
Iron Man dwa. No i życie jeszcze, wy, jeszcze no. O, widzę go na mapie. Może go, pogońmy go. Nie chcę nim myśleć. Wyglądać. Jeszcze jakbyś był na działku. Gdzieś w obrębie tu był. O, widziałem go. Widziałem go. Tutaj jeździ. Jeździ se roadsterkiem, tylko wali w niewidzialne ściany. Hmm. Poddaj się! A.
A.
Ja się boję.
No nawet nie próbuj.
Eee, no nie gadaj. Nie, nie gadam.
Co nie?
Myślałam, że kampi przed bankiem.
O, kolejn... kolejna osoba jest. Dobra, czas tam pojechać. Szybko. Dawno nie jeździłem Teslą bez tego. Jak to się nazywało? Bez spoilera. <laughs> Ktoś mnie w ogóle Monster Truck wyprzedził. <laughs> To ty tym bardziej?
Co?
No ty tym bardziej jeździsz. Kurde.
No jest.
No gdzie są ci? No są cztery osoby, dwie na pewno wyszły, więc musiałem, obstawiam, że będą rabować pączki. Albo stara, będą się starali. No już wychodzą, już.
Przy banku jest dużo osób.
No nie żartuj. Serio?
W sensie policji.
A. Gościu tam jest? O. A w pączkach jest. Trochę, dwóch policjantów. No patrz, jedni kampią w pączkach, <laughs> drudzy w ogóle gdzieś indziej.
Sobie patrz do, do, to jest X prędkość.
No. Hmm. Kurde. No mamy łapać przestępców, jak tym, w tym mieście nie ma przestępców.
Latasz X D.
Ej, bo ja chyba przestępcę widzę. Świetnie, to paczka. Co, a tak, takie dwie, takie dwa briefcase, briefcase obok siebie. W ogóle wie, wiem, że ten, że można z samochodu, ale mi się nie chce, no, tego tak robić, bo łatwiej jest po prostu wysiąść.
No.
Ej, kol... A dobra, już myślałem.
Patrz, ile jest kryminali. Już jedno widzę.
O. Gdzie on jest? A, nie tutaj. Dobra, Ida! Gdzie on pojechał? Jesteś moim radarem od teraz. Gdzie on pojechał?
Nie wiem.
Hi!
Donut
Donut Shop. Nie wiem.
Aha, widziałem go, nieważne.
Ja też. Lecimy na Donut Shop.
No, no, no.
Dawno nie jeździłem Blade'em. Znaczy, dawno nie latałem Blade'em. Od wczoraj. <laughs> Bardzo dawno.
X D. Już się za...
Mm, a?
Aha.
Widziałem jak... Uuu. Uuu.
O!
Weź tego łapia.
O!
Te... Ej, gościu jest w Donut Shopie chyba. Nie jedzie obok glidera.
Jest, ucieka!
Prawie przebiłem opony.
Gościu, nie musimy tak ostro jechać.
Łożesz. Potrzebuję helikoptera, bo helikopterem można wyżej.
Jaki, jaki... Ogólnie gościu jeden to zabił mnie, bo i był hakerem.
Bo był hakelem. Hakelem.
Zabił mnie na hita.
Teraz... Ej, gościu! Gościa złap... Aha, on ma mało H P, nie złapali go. Siema. Miał trzysta bounty, ciekawe za co.
To ja właśnie. Za zabicie mnie.
No, ale w, no, no najlepsi policjanci, lepsi nie mogli być, co, być, co nie? Jesteśmy najlepsi.
Tak.
Poza tym ja jestem najlepszy, bo mam najwięcej kasy. Bo w życiu chodzi o pieniądze, tak. Tak. <laughs> Dobra. Ym. Jezus, jak, jak powiem jedno, policjanci na tym serwerze to i kamperzy. Jedni wielcy kamperzy. <laughs> Co jest? Uuu. Gość, a. Chciałem powiedzieć free pieniądze, ale sobie postanowił odjechać. I super. Ym, muszę go pogonić, oczywiście. Na tym polega moja praca.
Złapałem dwóch koło garażu w ogóle, którzy respili sobie susza, nie?
Aha. Na, co jest? Tesla ostatnio wali o jakieś niewidzialne ściany. Czy ktoś tu...
Do bazy kryminalów szybko.
Okej. Okay. Um. Coś Maćka u... wycina. Ucina. Tak. To nie, on się nie wycina. Tak. Dobra, jedziemy sobie już pod tą bazę, bo ten odcinek nie ma, nie ma być taki ponury i mroczny, że nie dają nam pensji.
No złapałem dwóch przecież.
Bo... A. <laughs> Bo ta policja na tym serwerze to no. To jedni kampią tu, jedni tam. Dobra, idę pod pączki. Donutem. Ale uciekają już, twardo uciekają. Oj, oj, oj.
Nie
Jasne, ym, gościu, ty se za długo nie pojedziesz. Jubiler. Jedź, bo jubilera ja tego gościa złapię.
Czego?
Gościu, z czym do ludzi? Co jest? Przydałby się, przydałbyś się tutaj teraz. Pod gas station. A.
Ja jadę do gas station, tylko Jebela.
Nie mogę, bo łapię gościa.
Jest w bazie kryminalów.
Co?
Jeden w bazie kryminalów.
Nie strzelaj, gościu. Sparaliżuję cię i po tobie.
Wystarczy, że ci zadam trochę H P, będziesz wolniejszy i tyle. Rozumiesz? Na tym polega moja praca. Mam cię zabić. Znaczy, mam... Mam... Y, mam cię złapać, ponieważ... Y, no, ponieważ jestem... Jestem, sko- nie, jestem bardzo dobrym policjantem. Bardzo... Kolejna osoba. Dziękuję bardzo za pieniążki. No halo. No Deja! Co ty odwalasz ostatnio? Proszę nie bądź tak głupim.
Zaraz nie, y, mam strzelaninę.
Aha, ja gościa łapię.
Już, już pościg policyjny.
Aha. Dobra, złapany. Yy, od...
Jedzie do miasta, jedzie do miasta, ten co nam ucieka.
Jasne. Jadę. Szybko. Jadę do miasta od strony jubilera. Tak jakby. Mm. Blokuję drogę przy jubilerze.
Już jedzie do Donata.
A. Super.
Lamborghini.
Czasem mi cię ucina. Tak. <laughs> Dobra, widzowie, ty, czas na pościg. Czemu ty tu? Aha. Hmm. O, dobra. Widzę gościa. Zajadę go od tej strony, bo żeby się nie spodziewał, że wjadę tutaj i będę... Tu, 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 tu. Ma kartę?
Ja ogólnie... Ja ogólnie...
Hmm. Gdzie ten pan gościu?
Co?
Um, czy on tam na dachu jest? Ej, gościu jest chyba pod mapą. A nie, on jest w banku. No przecież.
Dobra, jadę do banku na sygnałach.
Jasne. Dement.
Bugatti, Bugatti Chiron.
Dobra, jest. I żeby nie było, że ktoś się ukrywa, jeszcze muszę tu wejść. Dobra, jest. Złapani wszyscy.
No,
Dobra, wsiadam do Chirona.
dobra.
Albo nie, czekaj. Kurde. Gdzie są ludzie? Halo. Dobra, trwa wielki pościg. Gonię gościa, którego zgubiłem? To ludzie.
Dobra, widzę go! Widzę go!
Nie!
Widzę! Ja go blokuję!
O, ten gościu lata! No nie! Jakiś telefoniarz. Ja go na piechotę dogonię.
Dobra.
Dobrze.
Em, nie wyjdę. A, dobra, wyjdę. A nie, nie wyjdę, co?
Gdzie jesteś?
E, mam problem.
A gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie mogę wyjść z tego, z garażu. Nie, zostanę tu uwięziony na wieki. Zaraz.
Już jadę! Nie tylko stracone!
Będę sobie otwierał tu skrzynki.
Panie Deja.
Jak może...
Może pan...
Nie uratujesz mnie. Nie uratujesz już.
Aha, mogę zrobić. A nie ładna. Hmm.
Żegnaj! Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a my znowu skaczemy do wulkanu po raz drugi. Nie, nie, nie. A, a ja w ogóle...
Żyjesz?
A no ja żyłem no, no przez sekundę. Cześć!